Witajcie, aniołki, w kolejnym filmie. Dzisiaj pogadamy o syrenach. Tak, któż z nas nie poznał jako dziecko postaci typu Mała Syrenka czy Arielka. Wiemy też, iż ludzie w starożytności wierzyli w to, iż pół kobiety, pół ryby lub pół mężczyźni, pół ryby, zwani trytonami, istnieją naprawdę. Ale dlaczego? Żeglarze często widywali w morzu ryby lub ssaki wodne, których nie rozpoznawali. Myśleli, że to wodni ludzie z ogonami, no i mogli słyszeć też śpiew czy to waleni, czy innych zwierząt. Stąd brały się legendy o pięknych, śpiewających kobietach, które wabiły żeglarzy na śmierć. No dobrze, ale czy syreny istnieją? Jest wiele rzekomych dowodów, takich jak szkielet syreny, który ponoć można zobaczyć w pewnym muzeum. Filmy, nazwijmy to dokumentalne, nagrania, co prawda na dużej części z nich nic nie widać, bo są nagrywane gofrownicą, ale te, na których można coś dostrzec, bywa, że wydają się w żaden sposób nieobrabiane. Jednocześnie, jeśli syreny miałyby istnieć, na pewno nie wyglądają jak Arielka, nie mają długich, gęstych włosów i naturalnego koloru skóry. Ich skóra jest zapewne szara lub ciemnozielona, zamiast włosów są łuski, ponieważ włosy zmniejszałyby możliwość manewrowania i pływania w wodzie. Oczy są duże i przystosowane do widzenia w ciemnościach, a pomiędzy palcami znajdują się błony pławne. No więc tak, czy prawdopodobne jest, że istnieją choć trochę humanoidalne istoty morskie? Moim zdaniem w jakimś małym stopniu tak. Tak samo jak to, że ich nie odkryliśmy, ponieważ oceany nadal w większej części są niezbadane. Niedługo lecimy na Marsa, a nawet nie wiemy, co znajduje się na dnie oceanu naszej własnej planety. No istnieje też druga możliwość, iż je odkryliśmy, ale rząd nie chce, aby ludzie się o tym dowiedzieli i to prawdopodobnie dla dobra syren, bo ludzie od razu chcieliby je badać, trzymać w zoo i tak dalej. No dobrze, ale skąd mogłyby się wziąć syreny? Oczywiście można wysnuć teorię, iż to uciekinierzy z zatopionej Atlantydy lub lądu Mu, ale coś bardziej prawdopodobnego? Mi osobiście podoba się teoria przedstawiona w pewnym filmie, czyli po prostu część człekokształtnych zamiast na lądzie postanowiła dalej rozwijać się w wodzie i w czasie, gdy powstawali pierwsi człowiekowaci, inne humanoidy podbijały oceany, ponieważ ewolucja pozwoliła im przystosować się do życia w wodzie. Teraz pytanie, czy skoro na dnie oceanu żyją takie istoty, Teraz pytanie, czy skoro na dnie oceanu żyją takie istoty, to czy istnienie syren jest naprawdę tak mało realne? To by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz suba z dzwoneczkiem, wpadnij na mojego snapa i Instagrama, zaproponuj pomysł na film. To by było na tyle. Witajcie, aniołki, w kolejnym filmie. Dzisiaj.